Witam wszystkich serdecznie na kolejnej wyprawie. Zaczynamy od czerwonego kozaka, tak zwanego Janika. Trochę sucho ostatnio. Trochę go widzę podgryzły. No, ale spoko może być. Sucho ostatnio przez trzy dni polało. Jeden dzień. Prawie tydzień temu. Zobaczymy, co to z tego będzie. Chyba mamy ślicznego kozaczka. Nie za duży. Ale sucho w lesie dosyć jest. Także dużo grzybów nie ma. Taki trzy i pół. Poszukamy jeszcze troszkę. Trafił się nam grzybek w końcu. Kozaczek. Tak jest. Wykręcamy. Już taki trochę podsuszony, bo trzy dni. W sumie takiego upału jest. Niby tu jest potok, o, jest drugi. Spoko. Ten trochę ładniejszy. Już dwa są. Rozejrzymy się tu w tym potoczku. Niesamowita ilość komarów i tych muszek. No ale szukamy. No, trafili się jeszcze dwa kozaczki takie małe. Chyba ktoś tu był wcześniej. A jego to już jest, zostawię. Tu jest jeden. Ten jest większy, tego może wezmę, bo tu jest ścieżka niedaleko. O. A ten jest taki fajny. Proszę bardzo. Jeszcze trochę popatrzę, jak nie to kończymy. Też późno poszłem dzisiaj. Trafiła się, jest jaka skarpa, zielona gołąbka. Tak, ale jest tak zeżarta przez ślimaka, że niech sobie już ją doje. Ja sobie poszukam świeżej. Aczkolwiek jak nie popada, to słabo to będzie. Kolejny kozak, ale stary i paskudny. Już tu trochę rośnie. Niech sobie rośnie. No sucho w tym lesie jest. Nie widać w ogóle. Tu jakiś potoczek nawet wyschnięty. Nie widać nic świeżego, żeby się pokazywało. Co tu mamy? O, muszle ze ślimaka. No ale co zrobić? Trzeba szukać. O, trafił się kozaczek. Kozak, kozak. Taki nie najgorszy. Tam coś widzę. A nie. Jakieś paskudztwo. O, ale widzę jeszcze kozaczka jednego. Nie wiem, czy go widać. O, proszę bardzo. Taki dziwnie przykrzywiony.
E, fajny. Nie sądziłem. Taki graboszczak się trafi. Trochę go tu ślimaczki poszarpały. Także się jeszcze tutaj rozejrzymy. Może się jeszcze coś trafi. Mimo tego upału. Tu coś widzę, ale to nie, to są te, te dziwne białe grzyby. Dobra, włączę się, jak coś znajdę. Tu Państwu pokażę taką miejscóweczkę. Tu zawsze były piękne czerwone kozaczki. Jest suchutko. Tam jest las wszędzie, a tu fajnie brzuski właśnie rosną. Nic, nic. Ale nie poddajemy się. Trochę widoczków jeszcze nagramy. Ciepło. Myślałem, że kozaczek to niestety taki jakiś trójaczek. Niesamowita ilość komarów. No, ptaszki śpiewają, wiatrzyk się rusza. No nic, połazimy jeszcze. Jeszcze może się coś trafi. No niestety ani pół kozaka tam nie było. Tutaj, ta, tutaj taki ciekawy grzyb. Kurna. Komarów niesamowita liczba. Tu jest taki grzyb. Grzyb Boży Las. Tutaj zawsze rosły fajne prawdziwki. I na wiosnę gniewusy. Ale teraz tu nie widzę nic. Dobra, trzeba się z tego lasu brać, bo komary tną i te ślepy. O, jeszcze raz są te patyczki. Muszę przeczytać, jak to się nazywa fachowo. Dobra, uciekam, bo mnie zeżrą żywcem. Trochę jeziora Żywieckiego widać. Gór. O. Linia wysokiego napięcia niestety przeszkadza. No, zarosło. Dobra, wyłazimy z lasu. Pokażę troszkę widoczków. Może będzie widać. Także głusza niezła. Podejdziemy troszkę tutaj. O. Też są lasiska konkretne. W ogóle mam nieschodzone. O, proszę. Lasu, lasu. A ja łażę po tym lesie. Także idę jeszcze coś rzucić okiem. Może jeszcze się coś trafi.